Dzień dobry, zapraszam do obejrzenia mojego filmu. Ten film przeznaczony jest do nauki robienia fingerboarda. Dobrze. Potrzebny nam będzie papier samoprzylepny, najlepiej fluo, klej w sztyfcie, kawałek papieru technicznego. Tu już mam trochę powycinane, bo robiłem fingerboardy, pędzelek, coś do pisania. To taki fingerboard nam wyjdzie. Tutaj papier ścierny, ale też od swojej woli. Można zrobić tape. Tape pokażę w innym odcinku. Dobrze. Zaczynamy tak. Bierzemy deskorolkę. Bierzemy deskorolkę. O. Kładziemy ją tutaj. O. I dokładnie odrysowujemy. Ja tutaj nie będę tak dokładnie robił, bo już mam swoją deskorolkę. O. Dobrze. Odrysowujemy. Dobrze, jeżeli mamy już odrysowane, to wycinamy. Też mam wycięte. Dobrze. Jeżeli już mamy wycięte wszystko, to tak. Bierzemy teraz jeden, o na przykład, no ja mam tak trochę pomagane. Bierzemy jeden taki, o. Bierzemy klej. Smarujemy. Dokładnie. O. Wszystko trzeba dokładnie zrobić, bo żeby się nie rozkleiło przy triku. Jak zrobić traki, też pokażę w innym odcinku. Dobrze, o. Tutaj kręcę na kamerce internetowej, więc niezbyt mogę przewijać, więc proszę o łaskę, o łas, łaskę albo tam proszę o litość. Subskrybujcie, dawajcie łapki. Jeżeli mamy tutaj jakieś takie za długie, mm, za długie takie te płatki, to ścinamy i powinno nam wyjść osiem, ale osiem to jest za dużo, więc yy, trzeba będzie Tutaj, o. Trzeba będzie skleić pięć albo pięć, proszę skleić pięć. Jeszcze zobaczę, czy pięć wystarczy. Powinno wystarczyć pięć. pięć. Ostatnią warstwę kleju nakładamy grubą i rozsmarowujemy pędzelkiem. Tam, gdzie będzie yy, papier ścierny. No. Chyba że tape, jak uważacie. Dobrze. Jeżeli mamy, to bierzemy pędzelek i robimy tak. Mhm. Już tak zrolowaliśmy. O. Dobrze. Teraz, mm, teraz bierzemy ym, papier samoprzylepny i zostały nam trzy o te. Więc bierzemy jeden. Wybieramy sobie jakiś fajny kolor. Jaki tam uważacie, jaki wam się podoba. No. You are idiot. Ja wezmę może kolor mm, zielony. Dobrze, mam już zielony, teraz biorę ten. Odrysowuję. Odrysowujemy. Teraz bierzemy nożyczki, najlepiej ostre. Wycinamy. Wytnijcie dokładnie, ja tutaj nie robię tak bardzo dokładnie, ale wytnijcie dokładnie, żeby wam nie, żeby ładnie wyglądało estetycznie. Dobrze, tutaj jeszcze te nierówności, o to trzeba odciąć, o, przecież nie przykleimy takiego, prawda? Dobra, mamy wycięte, o, i mamy blacik. No i ten blacik jeszcze niech chwilkę poleży. Teraz bawimy się tym. Dobra. Teraz patrz, bierzemy blat fingerboarda. Patrzymy, czy pasuje. Jeżeli jest trochę nadmiaru, tak jak u mnie, bierzemy nożyczki I odcinamy. No mi nie zarówno wyszło, ale dobra, patrzcie. <laughs> Trochę nie wyszło. Dobra, już mamy to. Teraz odklejamy. Ojej. Dobra. Dobra. Już odklejone. Teraz bierzemy ten blacik. Przyklejamy. Dociskamy. I teraz najważniejsza część. Już jak jest przyciśnięte, teraz robimy wcięcie. O. Dobra. Teraz zostawiamy na jakieś piętnaście minut. Niech się, niech wyschnie. piętnaście minut, max pół godziny. No. Mi jeszcze nie wyschło, ale możemy tutaj jeszcze podociskać pędzelkiem, poprzejeżdżać. Lakierem nie radzę wam robić, bo jak się tak bardzo utwardzi, to potem nie będziecie mogli go rozebrać, nawet jeżeli będziecie chcieli. Um, Oto jest już gotowy, tylko z czerwonym papierem. O, tak powinien wyglądać, tak powinien wam wyjść. Tylko tutaj y, jeszcze po bokach, jak już skończycie robić, to tutaj super glue zróbcie. Super glue, to przejedźcie po tych bokach. I traki też lepiej przyklejcie na super glue. Dobra. <coughs> To dziękuję bardzo za obejrzenie mojego filmiku i subskrybujcie. No i cześć.